Siemano widzowie, tutaj zaczynamy nowy, ten nowy, kolejny odcinek. I ja zaraz będę musiał iść tylko w jedno miejsce. I powiem wam tak, że oramy John Deere'em, nie dziewięćset, bo dziewięćset jakby no... Ora... Chciałem dokończyć tą orkę, ale mówię, a nagram. I ja tam zrobiłem jeden przejazd. No i dziewięćset to tak po prostu no się rozwaliła. Jakby... Hmm. Tam no... I silnik rozwalił. Silnik tam padł. Że jakby ona chciała orać, ale nie mogła. Ja was tu na chwilę jeszcze w jednym momencie zostawię. Ja będę musiał iść. Ale zobaczcie, no. Czy to nie jest ładne? Dobra, to ja teraz was zostawiam i idę. I ja za chwileczkę przyjdę.
Już idę, widzowie. O, się ściemniło. Niestety musiałem was na chwilkę zostawić. I się ściemniło trochę. A, to... Nie? Co ja coś tutaj zmienię? Czas na... Czas rzeczywisty sobie wezmę. I będzie jeszcze akcja. Ło, ło, aż mnie zabujało tu. Stój! Aj, dobra. Już myślałem, że w niego walnę. Czy to w nią. Mówiłem, że będę nagrywał tą serię. No raz tylko nagrałem tylko dwa odcinki, czy trzy, to to było, było tyle. Ale teraz ją nagrywam. Ten John Deere taki ładny. Jest dziewiętnasta trzy. A w realu to nie wiem, jaka to jest. Jeszcze tu jest sierpień, będę musiał zmienić już na październik. Październik. Czyli będę musiał się przespać. Muszę sobie zawrócić na łące. Prawdopodobnie jeszcze będzie łąka koszona. Gdyby nie to, gdyby nie ta dziewięćset, to już by pewnie było ze żniwami. To już by pewnie było, że koszę u sąsiada. Tam jego John Deere stoi, gdzie? Ej, no, no ale nie, no ten John Deere idzie. Ten John Deere, ogółem ten John Deere jest silniejszy niż sąsiada. One mocowo są podobne, ale tamten ma sto koni, a tu ten ma sto dwanaście, sto piętnaście? Coś takiego. On tu ma troszkę więcej koni. On tutaj ma troszeczkę więcej, bo tu jak go kupowałem, to on miał moc podkręconą. Bo on w oryginale by miał sto, sto pięć, a on ma sto dwanaście, piętnaście? Czyli o dziesięć, o dziesięć koni prawie więcej ma. No dziesięć, no jakoś tak.
Tylko że nim idzie ciężej, bo on ma jakby opony inne. Bo on ma przednie opony inne, jeszcze w nim napęd nie działa. I się rozwalił. Czasami złapie i się będzie kręcić. I, i o, widzicie? O, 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 teraz złapał. On raz złapie i troszkę szybciej idzie. Ale jak on tego nie złapie, to on czasami złapie, ale czasami nie. Że jakby napęd się kręci, ale koła tego nie łapią.
Jenki, ty pewnie chcesz...
No i tutaj... O!
Saszetek.
O, tutaj go ustawimy ładnie. I teraz idziemy po bizona, czyli w tym odcinku to będzie ogółem najlepsza część. Sąsiad nie ma kombajnu, bo on tam bardziej to... Ten? Dobra, jedziemy bizonem. Ale on idzie. Ładny ten bizonek. Oj, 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 coś tu spadło. Trzeba poprawić troszeczkę. Bo teraz będzie lepiej widać. Tylko nie może się czasami... O, widzicie, on teraz na jedynce, bo on nie może jakby ukręcić. On też coś mocy mało ma. W sumie tyle, ile on ma przeżyte. Czego tam samochody stoją? Co tam się stało? Widzicie, bo on nie może jakby tej mocy złapać. Ja mu tutaj gaz. Gaz tutaj mu daję. O, zmieniłem na dwójkę. Aj, trójka. Czwórka. Jej, idzie na czwórce. Co tam się stało? No sąsiad ciągnik postawił. Ja się tu nie mogę wlec. Chyba źle postawił. Ja się tu wlec nie mogę, ja jadę tak najwyżej już. No jak? Co tu się stało? Sąsiad na środku drogi traktor postawił. Co tu się stało? Co ten sąsiad zrobił? A. Dobrze, że miał kluczyki. Wow, co to... O.
Go przestawię. Tak na szybko. Jak on go postawił, chłop niedołężny. Dobra, niech tak stoi. Dobrze, że kluczyki chociaż zostawił. Tu co? Jest jakiś owiec ładny. Ten bizon. I czwóreczka! Ciekawe, czy się to da wykosić. Eee, idzie. Sieczkarnię mam, to chociaż plus. Ciekawe, ile tu da. Pół pola mu wykoszę. Ja koszę zawsze tu mu to pole dziwnie koszę. Bo tu on ma dziwnie ten. To pole takie koś, skoślawe jest, że tu widzicie taka skarpa. Kurde, to zimno. Że zamknę to wszystko. Zimno mi w tej kabinie. I o tym mówię, że tu jest najgorzej, że weź ten mijak i tu zrób. Weź tu cofnij tak, żeby ten i no. Wtedy weź tu młóć mu, co to jest za pole koślawe. Właśnie dlatego ja tego pola nie lubię. Że tutaj do kolejnego sąsiada nie wlecieć i tak ten. To pole za mną to jest, no właśnie to było moje stare pole. To, które tam ten, tego tutaj ten typ nie lubił. No ale jakby dwóch gospodarzy miało te hektary, no to się po nich wzięło, no. No co? Byłem tam, gdzie ja mieszkam, to tam był kiedyś kościół. Ale on wygląda. Nie no, ale ten bizon to jest coś. Już, już, już miałem w planie kupować nowy kombajn. Ale to jak na razie nie powiem, jaki to będzie kombajn. Jak na razie ja nie mówię, jaki to będzie. Już mam w planie, sąsiad też ogółem mówił, że on chce kupić kombajn. Sąsiad coś mówił nad takim właśnie jakby... Nie wiem, jakby to wam powiedzieć. On tak, on taki mały fachr mówił, że tym to on takim małym fachrem, on to szybko wykosi i wszystko. Że mały fachr dla niego będzie idealny.
Na to jedno pole. No ja to już potrzebuję bizona, bo w sumie chyba na swoje pole też będę musiał zjechać. Tak, muszę na swoje pole też jechać jeszcze wykosić. To jeszcze nie są wszystkie pola, jeszcze jedno mi zostało. Czyli jeszcze, jed-, jeszcze żniwa u mnie niezakończone. Bo jeszcze roboty. Sąsiad to w ogóle nie chce się przed tą kamerą pokazywać. Czego co ja nie wiem. Mówił, że mog-, że mo-, że on będzie, będzie, będzie. No. A, tak. Kurde. Tu. Jak tu mu może ten zbiornik da? Tu nie, mu nie da. On tu dwie przyczepy przytargał duże. Tymczasem tu ani zbiornika nie da. Znaczy no zbiornik da. Ale czy dwa zbiorniki to nie. Dwóch zbiorników mu to nie da. No i tu to pole koślawe tu mnie wkurza. U sąsiada weź to młóć. Koguty są w ogóle zapalone. No i tu mam w planie, że wykoszę połowę i w następnym odcinku wykoszę tamtą połowę i wykoszę swoje. Bo to, to jest tu jak ledwo to zbiornik. Tak teraz patrzę, ile tu, ile tu, czy gdzie tu się, gdzie to jest? Aha, bo tu tego nie ma. Nie, jest, tylko że tego widać nie ma. To ci tu ani zbiornika nie da. To co to jest? Tu, tu z tego mu da pół zbiornika i z tamtego mu pewnie da pół zbiornika. Ale no... Wysypię to i podkoszę troszkę swoje. Wezmę. Bo tam jest jeszcze... Nie wiem, no wziąłem te hektary, ja nie wiedziałem, że tam coś jest zasiane. No i teraz się dopiero to widziałem. Najgorzej się boję o to, że on tam mi nie wiedzie w tą górę bizon. Że on się będzie ko- zakopywać. To jest już dziewiętnasta trzydzieści, jak wam powiem. Nie, <laughs> nie dziewiętnasta trzydzieści, tylko dziewiętnasta trzynaście w farmingu. Pomyliło mi się. O kurde. No tu mało mu da, tu nie da mu dużo. Tu mu ledwo to pół zbiornika dało już. A za jaki kawałek ja wykosiłem duży.
Taki ja mu duży kawałek wykosiłem. Ja rurę wystawię mu na to dużo nasypię i to już u mnie lepiej sypie. Ja w to po prostu nie wierzę. U sąsiada tak słabo sypie? No, no w sumie on tam bardziej wydawał w maszyny, w maszyny, czyli w ciągniki. Najbardziej wydawał i w maszyny w ogóle. Ja wydawałem bardziej na gospodarstwo, ale też zostawiłem na kombajn. Na nowy ciągnik. Ogółem też sąsiad już kupił nowy ciągnik. Przyjedzie do niego jakoś. Ale kiedy jakoś przyjedzie, ale nie wiem kiedy dokładnie. To jest owiec. Co to? Nie no, idzie w tą górę. Pamiętam jak ten gościek tu opowiadał, jak ten gościek tu opowiadał, że tu mu, jak on miał Fortschritta, to że on tu nie chciał podjechać mu w górę. Aha, bo ja na sieczkę to koszę. Dobra, to ja ten kawałek na to, a reszta to ja ten. Nie, muszę na słomę kosić. Ja muszę kosić na słomę. O, sieczkarnia automatycznie składana. To plus. O, tu mi lepiej sypie. Tu lepiej sypie niż tam u sąsiada. Kurde. No, ale bizon nie wygląda tak źle. To czy on tak wygląda? No i teraz wam powiem tak. Dojadę, tam dokończę i skończymy ten odcinek na tym właśnie. Więc tutaj dojeżdżamy do końca i uwaga. I właśnie takim scenariuszem kończymy ten odcinek. I uwaga, mówię wam.